Druga część.
Część druga, proszę Państwa.
A tutaj jeszcze w międzyczasie dodałam dwa jajka, o czym zapomniałam wcześniej. Po to, żeby się to skleiło. Ale wydaje mi się, że w czasie pieczenia. Ale wydaje mi się, że to jest krok, mm,
Którego mogłoby nie być, nie?
którego mogłoby nie być. Jak to też się uda. Tylko wtedy może być bardziej takie sypkie. Ten farsz może się okazać bardziej sypki, nie?
Mhm.
Kurczę, że ten makaron się tak nie chce <laughs> równo z tym mięsem łączy.
Co się przejmujesz? Ktoś dostanie mniej, ktoś dostanie więcej.
No zobaczymy, co to wyjdzie z tego. Ciekawa jestem bardzo. Dobra. No. Trochę za mały ten talerz.
Musi być ciepło, nie?
No, chyba letnie najlepiej. Jest. Jakby był większy ten talerz. No i tak chyba im dłużej jest w tej wodzie, tym się robi taki bardziej elastyczny, wiesz?
Mhm. Dobra, chyba żeby nie przegiąć może, nie? Żeby ci się może nie rozerwał.
No, teraz jest na przykład mięciutki już czuję w rękach.
Wiesz, on zaraz tutaj tego mokrego dostanie z tego farszu.
To można chyba więcej tego farszu. Co nie?
Tylko to nie będzie taki ten...
Taka rolka ładna.
No. No dobra.
No słuchaj. Nikt nie mówił, że to będzie idealnie, nie?
Dobra. <clears throat>
To się rozpadło, nie?
Ten już, widzisz, czyli może za dużo wody było.
Mhm.
Cyk i już Basiula wyjmuj chyba.
No bo jest twardy, no jest za, za twardy.
Ale zobacz, on jest namoczony, powoli sobie dochodzi i teraz tym go jeszcze zmoczysz przecież.
Dobra. Wtedy nie jest taki elastyczny, ciężej go będzie zawinąć.
On zaraz będzie przecież. Cały czas moknie. Git.
No, to chyba powinno być mniej tego farszu. No już się rozpadło.
No widzisz.
Co teraz z tym zrobić?
Cyk, cyk i już od razu tu. Żebyś zdążyła. Dawaj. I mniej tego farszu, nie? Dobra.
Teraz będzie się łamał.
Nic się nie złamie, zobacz.
No nie, no się teraz nie, nie skleja tak jak powinien. No może. Dla mnie trochę za sztywna to jest.
No fakt, tu jest całkiem inaczej niż na tym, no ale to moknie, nie? Cały czas przecież. Nie zdzieramy tą łyżką metalową tego? Co?
Nie. Przecież to wcale jest tak technicznie proste.
A czemu robisz takie kwadratowe to?
No zrób okrągłe. <laughs> Takie proste jest.
Nie, mówię o żeby dłuższe zrobić.
Jak to dłuższe?
No nie takie krótkie, tylko dłuższe może, nie? Czyli mniej farszu, no nie?
No.
Wychodzi na to.
I nie wiem, czy on nie powinien być taki bardziej suchy może ten farsz, chociaż nie wiem. To jak myślisz?
I co, jak myślisz?
Jak to zrobić?
Robimy.
Więcej?
Może, no może jeden tak. Ja bym go najpierw spróbował, mogę?
No.
Patrz. Zrobić go tak.
Przyspieszyć, bo to się rozmięka.
Teraz może jakoś tutaj go przyblokować. Tu.
Może tak będzie lepiej, no.
I teraz przesunąć to tak.
I zawijaj teraz to tak. Bosko.
O, i zrobić długiego
Bardzo dobrze to zrobiłeś. Bosko ci to wyszło.
Long Saigon. No, może więcej farszu. Jakby było, to już biorę.
Dobra, weź, weź, weź to. Tak, ale w drugą stronę chyba rzeczywiście. Więcej mówisz.
No tak. <laughs> Nie wiem, czy nie za dużo teraz znowu, ale dawaj, robimy.
Prawie ja.
Tak. Mhm, tak, tak, szerzej. No, dobra. Teraz przygnij mu te różki. Cyk. Da się to zrobić. Cyk i zawijaj dalej. Mamy to. I ten jest idealny, widzisz?
Mhm. On spada się niestety.
Dobrze, dobrze. Mamy przeróżne, zobaczcie Państwo. Tutaj od takiego przez taki.
Jeszcze żaden ładny nie wyszedł, ale dobra.
To coś czuję, że tutaj tego farszu zostanie i będzie z tego do podgrzenia jakaś jajecznica. Zaraz.
Mm.
Jako dodatek. Właśnie tu jest gdzieś sekret, nie? Tego, tego moczenia tego.
Zawijania. A wiesz co, już widzę, że na przykład ten wyjdzie lepszy.
Mhm. Dobra.
Widzisz?
Piękny jest.
Każdy następny będzie wychodził.
Tak. Coraz lepiej, no. Ja się nie przykleją do tego papieru. Nie, nie, nie.
No i tylko nie mogą koło siebie tak leżeć.
Dobra.
Się nie przykleją. Tak, tam jest za dużo wody, wiesz?
W tym farszu, tak? Czy...
Tak mi się wydaje. I jakby on tak był bardziej odparowany, to chyba byłoby lepiej.
Mhm. Ale to będzie pyszne, już się nie mogę doczekać.
Tylko szkoda, że tak nieestetycznie wygląda.
A to waliłaś tu soli?
Gdzie? Tu?
Do, do tego farszu?
Trochę. Ale szkoda, że to tak nieładnie się tam prezentuje, nie?
Ładnie się prezentuje, pięknie się prezentuje.
No to na pewno jest jakiś lepszy sposób.
Może mniej farszu. My tak chyba to zbyt na bogato robimy, nie?
No, to się już skleiło.
No i one już są nie do ruszenia, ale dobra. Luz. To ja go chyba tutaj położyłem, czy ty już nie wiem. Pięknie. Spróbuj jednego zrobić z małą ilością.
Mhm.
I może wtedy wyjdzie takie cygarko dłuższe. No. O, cyk.
Ciekawe, czy tego papieru wtedy nie będzie w tym...
Tak. Mhm.
Tak.
Wygląda, jakbyś to w folię zawijała. Patrz, no wszystkie mamy już kształty osiągnięte.
Ostatni.
Co?
Ostatni.
Ostatni? No i git.
Tak, no ale to trzeba było zrobić ich kilka, żeby się przekonać.
Tak.
Trochę mi szkoda tego farszu, bo co z nim zrobimy, z tą resztą? To już wolę nawalić tutaj.
Mhm. Jeszcze zaraz tamtego z, z demobilu weźmiemy.
Nie, to to... Dobra.
No i co z tym? To się nie zrobi?
Nie wiem, ja to zrobię.
Dawaj, ja to zaraz spróbuję odratować.
Ale to też, aha, to się, on się już skleił, wiesz?
Nie wiem, akurat jest na jednego, nie?
Tutaj.
Wow.
On się już pokleił. Daj sobie spokój.
Wygląda trochę jak... Ale zresztą to nie jest ten, to nie jest ten program.
No wiem, jak to wygląda, <laughs> wiem. <laughs> Nie dotykaj, to jest klejące.
Mam coś z niego robić? Chyba nie.
Nie. Zabieraj ten telefon, bo będę robić dalej. Tutaj jeszcze chcę posmarować odrobiną oleju.
Już. Jak Krysia, sajgoneczki? Podobają ci się?
Nie.
<laughs>
Ojej, mini Krysia ten... E...
Mogę też? Mogę ja.
No to chodź, proszę cię. No, tam tu jest.
Ja, ja.
No. Mhm.
Hmm? Dobra.
Dobra, następny. Mhm.
Pięknie.
Dawaj, dawaj, bo chcę, żeby to szybko weszło do pieca, żeby e, się tu nie rozpuszczał ten papier bez sensu.
Dobra, pięknie, Krycha. Ostatnie trzy sztuki.
No.
Jeszcze jeden.
No.
Bosko.
Smarowanko. Pięknie.
Dziękuję. Przepraszam, to może do zmywarki włożyć.
Spójrz, Basiula.
dwanaście minut.
Ha.
Mamo!
Następne wyjdą ładniejsze. Słucham.
Jak będziesz miała teraz czas,
To co?
to zrobisz mi to, tą podkładkę.
Tak, zaraz ci zrobię, ale za jakiś czas, dobra? Chwila, bo muszę to skończyć.
Co za podkładka, Krysiu?
Hmm?
Jaka podkładka, Krysiu?
A taka.
A, wiem o co chodzi, wiem.
Idę na górę.
Czekaj, nie wchodź tu, bo nie wiem, czy nie wylałam. Zrobić.
I co zrobione?
Już są w piekarniku.
A za ile będą?
Za dwanaście minut. Teraz już jedenaście.
To jest w kapuście?
Nie. Jest taki placek jakby makaron, z makaronu ryżowego. Chyba.
A będą dobre złowe? To jak już się wzięłaś zrobić sajgonki, czy nie wiem, sajgonki, to możesz zrobić też sushi? Podobne.
No mogę, Matylda, ale chyba wszystkiego na raz nie zrobię, Matylda.
No wiem, no.
A ja tam robić sushi z ogórkiem, no weź.
Nie, z łososiem i ogórkiem.
Dobra, możemy zrobić któregoś dnia.
Mm.
Ale to nie wiem, to nie, już nie priorytetowo, dobra?
No to... Jak będę miała urodziny i sobie będę zbierać obiad, to na pewno to będzie sushi.
No akurat.
I kto to będzie jadł?
Ale no ja.
Z tobą.
No ty i mama.
Ale wy zawsze tak chcecie, ja się narobię, a potem w ogóle nie jesteście zainteresowani <laughs> jakimiś rzeczami. To jest trochę jak z maczą. Nie było, nie jest tak? Ale dobra, możemy zrobić. Ale nie obiecuję, że to będzie przed świętami.
No dobra.
Ja bym to chyba już pożegnała.
<clears throat> A nie chcesz tego, daj mi na miskę, ja to wsadzam do mikrofali i zaraz o. Zarobistą rzecz.
Sos.
A może to podgrzać na tym już bez brudzenia tego jakby wiesz.
No to podgrzej na tym, pewnie. Mam ochotę w ogóle coś jeszcze, zanim wyjmiesz te sajgonki.
Matka, nie kręć sprytnie.
Nie chcę do.
Weź tą ścierę, Basiula.
Idę się patrzeć na choinkę.
Dobrze.
Matylda, a ty nie miałaś czegoś robić teraz?
Zrobiłam.
Nie sądzę, Matylda. Chyba mówiłam ci coś wcześniej.
No tak, zrobiłam.
Poczekaj, muszę to coś wyjaśnić.
Mhm.
Matylda?
Mm-hmm.
A co przeczytałaś?
Czytasz do wieczora. Czytasz. A nie bądź co.
Tym to mam robić?
Nie, nie, nie. Wiesz, ty byś to
Już się zastanawiam, jak to się skomponuje z kiszonymi burakami. Jakoś będzie musiało. Co nie?
No nie. Czy my liczymy ten czas, czy to tak na oko ma wyjść? Bo ja to w sumie nie sprawdziłam, która była.
Ja też nie. No to dziewięć minut jeszcze.
Mhm.
Jajecznica, proszę bardzo. Gotowa.
To jak taka piersiówa.
No. Tało, tało. Nie, toła, toła. Tak?
Hmm. Pachnie dobrze.
Cudnie, no. Dawno nie jadłem tych sosów.
Ja też.
Dobra. <clears throat> Pewnie więcej nie weźmiemy, bo to ostre.
Mhm. Słodko pikantne zielone.
No i super.
Daj. Co?
Czym mam to zjeść?
No tą łyżką mogłeś. No ale teraz to już jest w zlewie. Nie wiem, no weź sobie co tam chcesz.
Coś takiego dokładnie jest w tych sajgonkach, tak?
Mhm.
Jajecznica z marchewką.
<laughs> To nie brzmi najlepiej.
Pyszna.
Jajecznica z marchewką.
Czekaj. A skąd tu jest ostrość?
No z papryki ostrej.
O, będą ostre. Super. Mhm.
Pycha. Naprawdę. <clears throat> A jakby to było bez jajka, to jaka by była postać?
To byłoby tak samo, tylko chodziło mi o to, żeby te jajka trochę skleiły w środku tam, wiesz, tą papkę, nie?
Mhm. To w ogóle smakuje super.
Tak?
Mhm. Jest odpowiednio słone, odpowiednio ostre. Mhm.
Bo że z takiej porcji mięsa i tego, tego farszu to powinny być dwa komplety tego papieru. I wtedy tak cieniutko to by trzeba było zawinąć i wtedy tego papieru jest więcej, on jest bardziej chrupiący po upieczeniu.
No. Tak. Mhm.
No nie? I w środku jest tylko trochę tego farszu. A ja to zrobiła, chciałam zrobić, wiesz, jak... Źle to chciałam zrobić. No ale nic, pierwszy kot za płot. Ciekawa jestem, czy to wyjdzie chrupiące właśnie. Tak jakby wyszło po smażeniu, nie? Czas pokażę.
Wyjdzie super. Bardziej się zastanawiam, <clears throat> czy to się będzie trzymało kupy, jak ma tyle farszu w środku.
No. Właśnie. No. Tak, i tylko jeden taki cieniutki wyszedł, a w sumie mógł wyjść jeszcze cieńszy, nie? Teraz widzę, że on to takie, takie buły wyszły bez sensu trochę.
Ale jeśli nie, jeśli nie, to duży talerz albo miska i polewanie tym i jedzenie łyżką.
No tak. Mhm.
I też będzie super.
Dobra, już wiem, że następnym razem trzeba to po prostu trochę inaczej zrobić. Muszę ten rosół wyjąć, wynieść stąd.
O, to super było.
Ja to zrobię.
Naprawdę. To było ekstra.
Hmm?
No. I zarąbiście ostre.
A, z ostrość to też z imbiru jest, jest trochę, bo... No bo z imbiru też.
No, podoba mi się już. Jaram się.
Dobra, wyniosę to sobie. No chodź, wyszło, to właśnie. Chodź. Dawaj. Ale ładnie się pali.
Cudnie, nie?
No. No cześć. Gdzie byłaś?
To jest, to nie jest już dobre.
Pewnie wiesz, dużo jest farszu, jest wilgoć pewnie.
No. Dobra, niech to się piecze dalej.
<clears throat> Dobrze, następne zrobimy tak, że będzie dużo farszu, yy, mało farszu, tak?
No.
I dużo, dużo ciasta. Te dziewięć minut to od kiedy miało być?
Jeszcze chwilę. Niech się tam piecze. Tak, i to musi być takie bardziej odparowane, bardziej suche. Ten farsz, nie?
Jakby było właśnie więcej tego zawinięcia, jedno zawinięcie więcej jakby wyszło, to może by się to odseparowało tak trochę, nie?
No.
Ale będą super.
Będą jak będą.
Już nie mogę się doczekać.
Też jestem ciekawa w sumie.
To co, na razie je zostawiamy tutaj.
Zostawiłabym jeszcze.
<clears throat> Przed kominek czy nie?
Tak.
A nie, tutaj będziemy jedli, tak?
Jedno. Mi się w ogóle... No, coś czarno to widzę niestety. Mi się wydaje, że one się takie rozciapane zrobią, nie?
No to będą na talerz. Przepraszam, nie do maczania, tylko będą do polewania. Wyjdzie na to samo.
No i dobra. Czekamy.
Tak jest.
Chodź, przejdziemy sobie przed kominkiem, tam coś tak ładnie.
No, teraz tak.
Mhm. Co, to pieszczoszku.
Co on tak się przewracał?
Jak się to wygina.
<clears throat> Ale cudnie.
No.
O tak. No bajecznie.
Mhm.
No nie?
I dzisiaj też będzie <clears throat> deser z, z baryłą.
Barył.
Ale jaja. No i miodzio.